Jeep W J przed malowaniem powłoką. Auto jest matowane. Nie ma żadnych miejsc, gdzie było pogięte. Jest zabezpieczone przed rysami. Nie w ukryciu na żadne uszkodzenia. Jedyny cynk, który jest, to jest na tym zderzaku, który jest elementem wymiennym. Co widzimy, wszystko jest w oryginale. Przejdziemy sobie jeszcze na dach. Jak widzimy, jest ładny, równy. Nie był nic naprawiany. Maska to samo. Błotnik. Maska jest w tym momencie teraz otwarta, dlatego nie jest idealnie spasowana. W następnym miejscu, gdzie jest szpachel, to jest zderzak przedni, który też oczywiście nie jest miejscem konstrukcyjnym. I wracając do pojazdu o numerze rejestracyjnym widocznym na filmie.